Cześć, więc dzisiaj kolejna część moich roślin domowych. Dzisiaj będą roślinki, które nie znajdują się na półce, tylko stoją bliżej telewizora i okna, więc zapraszam Was do filmu. No i to jest właśnie monstera, która stoi jak... która jest najbardziej oddalona od okna, ale mimo wszystko wydaje mi się, że ma się całkiem nieźle w tym miejscu. Podczas tego sezonu wypuściła mi raz, dwa, jakieś sześć lub siedem liści. Wszystkie, które są wcięte, wypuściła je u mnie. I to jest najnowszy wcięty liść. Myślałam, że nie będzie wcięty, a jednak z drugiej strony liść się otworzył i są dwie dziurki. No tutaj zaliczyła mały wypadek, bo jak coś tutaj przemeblowaliśmy, przemeblowywaliśmy w tym pokoju, to po prostu no, wypadła z doniczki i troszeczkę gdzieniegdzie się pouszkadzała. Ale powiem Wam, że ten liść tutaj, o, z tym przyszło, on był nierozwinięty, rozwinął się u mnie, no i on jest najbardziej dziurawy, ale na przykład ten najnowszy jest już super wielki i nie jest tak mocno wcięty, ale i tak jest piękny. Muszę Wam powiedzieć, że całkiem fajnie się tu u mnie zadomowiła. Ona jest tak, ogólnie kupiłam ją z, trzech, z trzema sadzonkami, a dzisiaj zauważyłam, że o, to jakiś listek się zarzuca, ale ona w środku, nie wiem czy to widać, bo tu jest tak gęsto, wypuszcza też jakąś nową odnóżkę, więc całkiem fajnie to wygląda. Wydaje mi się, że jest jej całkiem dobrze u mnie. No i na wiosnę jak nic będę musiała ją przesadzić do większej doniczki, bo ta już będzie na nią za mała. I zastanawiam się, czy po prostu nie poprowadzić ją na paliku, co bym mogła ją sobie tu tak e, chwycić do tego palika, żeby fajniej, no taką fajniejszą formę miała. Ale to jeszcze do wiosny trochę czasu, zobaczymy jak będzie się miała przez zimę, czy się nic nie zmieni w tym czasie. Następną rośliną, z którą raczej będę, oj, z którą raczej będę musiała się żegnać, jest ta tutaj araukaria. No i jak po prostu byłam na urlopie, to ona miała na tyle lekką ziemię, że lampka, która u niej stała, wbita w nią, no niestety ją przeważyła, ona wypadła. Znalazłam ją na podłodze po przyjściu do domu, a nie było nas jakieś dziesięć dni. No i ona strasznie ucierpiała, co widać po tych tutaj suchych liściach. No ten to już w ogóle jest wiór. No niestety trzymam już ją jakieś dwa miesiące po urlopie, no i nie udało mi się jej odratować. Ktoś mi polecił, że może zdejmij ją z tamtego kąta i postawi ją w innym miejscu, żeby miała troszeczkę więcej tej przestrzeni. No niestety, chyba raczej nic z niej nie będzie. Na szczęście mam jeszcze jedną taką, ona rośnie sobie u mojego syna, jest troszeczkę mniejsza, ale tamta ma się super. No tamta nie wypadła z doniczki, nie zabrakło jej wody, nie wysuszyła sobie korzeni prawie na amen, więc ma się lepiej. No ta niestety jest w opłakanym stanie i prawdopodobnie Myślę, że do świąt będę musiała się już z nią pożegnać. No trudno, jest jak jest. No szkoda mi bardzo, no ale, no ale już nic na to nie poradzę. Reanimowałam ją jak się dało, ale no nie poszło. No dobra, to widzimy się zaraz przy następnych roślinach. Następną rośliną będzie ta masoniana. No i jak widzicie, jej dziecko już jest całkiem spore. Nie pamiętam, czy Wam mówiłam, że ona coś puszcza z ziemi. No i wypuściła w końcu. Jestem z niej strasznie dumna. Zapowiada się, że będzie całkiem fajna druga roślinka obok. Więc ja jestem z niej super zadowolona. Wygląda fajnie, ma się tu całkiem nieźle, więc całkiem fajna roślinka. Dobra, idziemy do następnej. A tutaj mamy zroślichę, czyli syngonium aro. To takie najprostsze syngonium, jakie u mnie jest. No i muszę zauważyć to, że ono ma się tu całkiem nieźle, chociaż Wam powiem, że teraz opadły jej listki, a to znaczy, że muszę ją podleć, bo na pewno ma bardzo sucho, <laughs> no strasznie sucho ma. No i nawet w tym kącie ma się tu nieźle. Sporo wypuszcza nowych liści. No i to jest taka roślina, na którą muszę często zwracać uwagę, bo ją kochają, przynajmniej u mnie w domu, wszelkie, wszelkie robactwo po prostu ją uwielbia. No myślę, że raz w miesiącu jakiegoś nowego na niej znajdę, więc ona jest pod ciągłym, ciągłą <laughs> obserwacją, ciągłym praktycznie opryskiem. No nie wiem, u mnie to jest taki wabik. Nie wiem jak u innych, ale po prostu do mojego syngonium ciągnie wszystko, co się da. Tutaj mam Rhaphidophora tetraspermę, czyli Monsterę minima, no i ona ma się słabo. Wydaje mi się, że przez to, że ja otwieram okno balkonowe, no ona mogła się troszeczkę wyziębić i stąd ten piękny listek jest taki oklapnięty. Więc nie wiem, czy za jakiś czas po prostu nie przesadzę jej do podłoża, bo wydaje mi się, że no u mnie jednak taka hydroponika bez szafeczki to tak nie za bardzo. Ale za to obok sobie stoi aglaonema. No i ona tak rozwinęła jednego listka, chyba tego. Ma się całkiem nieźle, ma piękne kolory. No i póki co stoi, nie wiem, czy wypuści mi coś ze środka, czy nie, no póki co tam nic nie widać za bardzo, nic się nie dzieje, ale też nie widzę, żeby zarzucała listki lub chorowała, żeby się coś z nią działo, więc wygląda fajnie, zdrowo, póki co. No jak wiadomo, okres zimowy to różnie bywa. Tutaj stoi Epipremnum amplissimum od Eweliny. <laughs> Pozdrawiam Ewelinę. No póki co to Epipremnum ma się nieźle. Też ma całkiem sucho, więc będę musiała je podlać. Nowego listka. A nie, coś się tam rozwija. O, no coś tam wychodzi, więc fajnie. Zobaczymy, jak to u mnie będzie wyglądać. Tu obok stoją sobie aloesy.
No i one mają się nieźle. Co prawda mogłam, mogłabym je wysadzić i dosypać więcej ziemi w tą doniczkę. Ta doniczka jest bez odpływu. Tam na dole jest dosyć sporo keramzytu. Ziemia jest do sukulentów wymieszana jeszcze troszeczkę z piaskiem. No i tu stoją sobie te moje aloesy, ale teraz tak sobie myślę, że do wiosny lub na wiosnę chyba je wyciągnę i dosypię, żeby one wyżej stały, bo nie podoba mi się to zbytnio, że są tak nisko. A póki co tak, ja je dosyć rzadko podlewam, więc nie mam takiego problemu, żebym je przelała. Ale one też nie wymagają jakiejś wielkiej ilości wody, więc listki są dosyć twarde, tu nie ma potrzeby jej podlewania, jak na przykład w przypadku syngonium, które po prostu klapie listkami, ale ma sporo nowych tam w środku, więc następne roślinki. I tutaj stoi moja monstera. Ja jakiś czas temu wspominałam, że jak ją przeniosłam tu, to muszę poucinać te długie pędy, bo puszczają małe listki. No i oczywiście nie obcięłam. No nie mam kiedy i no niby niedużo pracy, a jednak mi się za bardzo no nie chce. <laughs> Jakoś, no nie wiem, może dzisiaj, nie wiem, czy potem je ukorzenić, czy nie. Poobcinać na mniejsze, wsadzić do wody, może coś z tego będzie, może nie, nie wiem. No jakoś nie mam planu na nią. Ale muszę Wam powiedzieć, że wygląda tu całkiem fajnie. Dobrze się prezentuje, fajnie wygląda i chyba nie jest jej też źle. Tu na górze natomiast mamy, no i wypadło mi z głowy. Co my tu mamy? Scindapsus. Trebi. Tak, tutaj mamy Trebiego. No i on puszcza całkiem fajne liście. Co prawda one nie są tak wielkie, ale to już się da zauważyć, że ona tak fajnie na boki się rozpościera. Wygląda to niesamowicie. W sumie tą półeczkę to zajęła sama ona cała. Całą swoją osobą i swoimi listkami. Ładnie się y, zaczynają, no jakby to powiedzieć tak, wydłużać te pędy, więc wygląda bosko. A mam nadzieję, że mój dzień nie przeszkadza. Dziś jest tak ciemno i ponuro i dosyć już późno, więc <laughs> mam nadzieję, że dobrze to wszystko widać. A na dole mamy neona. Połączenie neona, a epipremnum zwykłego i do tego Brazila. Tak, to taki mój miszmasz jest. O, tu widać listek z Brazila. I tutaj chyba gdzieś był jeden listek w tym Brazylu, gdzieś kiedyś go oglądałam. Ale ten, ten neon to teraz widać. Jejku, jaki to naprawdę taki neonkowy kolor jest. A ten Brazil gdzieś tutaj wypuścił mi jednego listka, który jest totalnie neonkowy. Oczywiście nie znajdę go teraz. Nie, zdecydowanie go nie znajdę, a nie chcę też rośliny męczyć, więc nie będę jej męczyć.
Już się jeden kolega pytał, bo widział tą roślinkę, czy może będzie za jakiś czas jakaś szczepka. Mus- musiałam powiedzieć, że no jeszcze nie, że jeszcze nie za bardzo jest co ucinać, ale myślę, że na wiosnę to już będę miała co przyciąć, bo ten neon ostatnio ruszył i zaczął puszczać takie fajne, dłuższe pędy. O, tutaj jest jeden. No nie, nie będę jej szarpać. Musicie mi uwierzyć na słowo. O, tutaj jest taki zakręcony. To są jego najnowsze liście. No, powiem Wam, że ten kolor teraz to <laughs> wygląda bosko, ale z daleka też tak bosko wygląda, więc fajna roślina i bardzo mi się podoba też philodendron, philodendron lemon. Tak. Tutaj obok sobie stoi ceropegia variegata, to jest mama tej, którą ostatnio pokazywałam na półce i ona tu fajnie z góry sporo nowych rzeczy wypuszcza, nowych listków. I jest dosyć długa, znaczy się była dosyć długa, ale ja ją ostatnio przycięłam trochę i chciałam ją rozmnożyć. I powiem Wam, że włożyłam ją do szafeczki i zapomniałam i uschła mi. Ale ze mnie jest gapa totalna, no trudno, no bywa. Na szczęście ona fajnie rośnie i mimo, że ostatnio musiałam zejść z krzesła, <laughs> za niska jestem do tych półek. Mimo, że ostatnio ją dosyć przycinałam, to ona już tutaj zaczyna puszczać, oj, zaczyna puszczać nowe odnóżki. No, no. O, dobra, nie złapie się dziś ta ostrość, nie. Musiałam z powrotem wejść na krzesło, żeby pokazać Snow Queen z Happy Leafem. No wygląda on fajnie. Snow Queen u mnie jest taki bardziej zielonkawy, e, ciemny, jasny, zielony. To będzie Happy Leaf prawdopodobnie, chociaż to już jest tak wszystko tu pomieszane, że ciężko jest mi odróżnić, który jest który. Bardzo wrażliwa <laughs> roślina na przelanie. E, chyba jakiś czas temu coś mi się przydarzyło. Troszeczkę za dużo w którymś miejscu. O, i widać tego efekt, ale ogólnie jeśli jej nie przelejemy, czyli będziemy jej rzadziej niż częściej podlewać, czyli naprawdę jeśli te listki będą takie klepnięte, teraz podlewam ją około raz na dwa, trzy tygodnie, tak jak mi się przypomni, to będzie się miała całkiem nieźle. Ten pęd już jest całkiem długi, ma piękne korzenie powietrzne i zaczyna rozwijać kolejnego nowego liścia. Ona nie rośnie spektakularnie szybko, ale, ale wygląda bosko i ja bym ją na nic nie wymieniła. <laughs> A tutaj mamy no moją totalną porażkę. Ja sobie z tą ceropegią woodi w ogóle nie radzę. Zawinie, zawinęłam teraz te pędy. No i będę czekać. Może się coś ruszy, może nie. Część ktoś poradził, żeby przysypać ziemią. Przysypałam, no to uschły tam.
No to nie jest chyba moja roślina. Chyba nie. Prawdopodobnie, no nie wiem, zastanawiam się, czy kupić nową, czy nie. Póki co jeszcze będę próbowała z tą walczyć, ale hmm, no nie wiem, Herajanus idzie mi dobrze, a ta Woody jakoś tak nie za bardzo. I teraz tylko mam taki wężyk, o, i tak to się prezentuje z daleka, czyli jakbym hodowała sobie pustą doniczkę, <laughs> więc nic nadzwyczajnego. Musiałam zejść z krzesła <laughs> i tak będę skakać po tych krzesłach. A to jest moja sanseweria Laurenti. Ona się wydłużyła znowu ostatnio. No bo teraz zimą ma tutaj więcej bezpośredniego słońca, co chyba jej bardzo, bardzo pasuje. Mimo wszystko dużo osób mówi, że sansewerie dobrze się mają w ciemnych miejscach. No może się mają dobrze, po prostu nic się z nimi nie dzieje, jeśli się ich nie przelewa. Ale one jednak wolą słonko i lepiej rosną na tym słonku. Więc no ma już sporo centymetrów, więc przyrosło jej się troszeczkę. Wydłużyła się niesamowicie. I najfajniejszy liść, który najbardziej mi się podoba, bo wygląda troszeczkę jak Gold Flame. Ma żółty paseczek po środku. <laughs> Nie wiem, jak to się stało, ale wygląda całkiem fajnie. I no, bardzo kreatywna jest, <laughs> muszę powiedzieć. No dobra. I teraz coś, co mnie zaskoczyło, bo pierwszy raz widzę na żywo. Są to kwiaty na patyczaku. I są, tu są przekwitnięte, ale tu jest jeszcze pączek, który się pewnie niedługo rozwinie. Tutaj mamy przekwitnięty kwiatek. A tam na górze jeszcze było parę, ogólnie to taka gałązka tutaj i one sobie fajnie tu kwitły. Któregoś dnia zauważyłam to, byłam w szoku, że patyczak kwitnie. O, mamy tutaj kwiatuszki. Mm. Nie powiem Wam, czy pachną, bo ostatnio mam katar i jakoś po prostu no nie wyczuwam zbytnio tego zapachu. Wydaje mi się, że raz chyba delikatny jakiś zapach wyczułam, ale nie jestem pewna. No myślę, że <laughs> zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No jest niesamowita. <laughs> Jaki kurczę, jak w Matrixie były te takie, co mu <laughs> wkładali, to przez nos to tak wygląda. Może to dziwnie brzmi, ale naprawdę wygląda jak to taka, jak taka jakaś łapka. Niesamowita jest. Piękny jest ten patyczek. <laughs> Jest taki inny, dziwny. A tutaj mam jakiegoś kaktusa wsadzonego. Kiedyś dostałam od kogoś liścia, tak go dosadziłam, myślałam, że nie przetrwa i to była tylko ta część. A on tu tak całkiem dosyć fajnie się zaczął rozwijać. Tu puścił jakiś pęd boczny i tak chyba mu dobrze tutaj, bo wydaje mi się, że nie wiem, może to będzie jego kwiat, nie wiem, coś mu tutaj z boku wyrosło, jakieś takie dziwne coś.
To jest mój Senecio Aquarius i on się ma całkiem nieźle. Ogólnie go fajnie jest rozmnażać, szybko się ukorzenia w wodzie. Idzie mu to naprawdę bardzo szybciutko. Można sobie zagęszczać potem. Można chyba tu chyba go zagęściłam, nie, tutaj sobie zagęściłam i tam z tyłu też sobie zagęściłam, ale totalnie o nim zapomniałam i on mi usechł, więc bywa, zdarza się. W środku mam trzy eszewerie i to jest moja ulubiona eszeweria. Ona ma takie, o, o, teraz będzie widać, takie delikatne różowe brzegi, jest bardzo ładna. Tutaj mamy eszewerię, która się wydłużyła, wyciągła się, a ta natomiast jest bardzo ładna, płaska. Tutaj jest aloes, aloes z tyłu mm, po, e, rozmnożył się sam. Tam widać dziecko, ale jest tak głęboko, że nie widać, a nie chcę szarpać się z tymi liśćmi sansewerii. Ła, jakie piękne żółte pasy. No dobra, i ostatnia roślina w tym kącie, czyli mój fikus belize. Tak. No. <laughs> Podobno potrzebuje więcej światła, więc go przeniosłam w to miejsce. No jakieś dwa miesiące temu i on tak dalej stoi. Tą zmianę to już miał w sklepie, ale ona się ani nie powiększyła, ani nie pomniejszyła. Miał tu też dwa liście, ale one niestety odpadły mi. Ech, no stoi w takim dosyć przepuszczalnym podłożu. Nie podlewam go za dużo, bo no fikusy wolą sobie przeschnąć. I ostatnio zauważyłam, że chyba w końcu ten listek tutaj się ruszył i być może, być może w końcu się rozwinie i będę miała pierwszego liścia, który wyszedł u mnie, fikusa belize. No ale teraz znowu mamy dużo ciemniejsze dni, nie pada na niego bezpośrednie słońce, a coś mi się wydaje, że on lubi właśnie takie bezpośrednie słonko. No i <laughs> no zobaczę. Mam nadzieję, że w końcu się rozwinie, że może jeszcze miesiąc, dwa i coś będzie. Podobno niektórym bardzo szybko fajnie przyrastają, niestety u mnie nie. Ale prezentuje się pięknie ten fikus. No co prawda może ta dolna część nie, ale <laughs> ogólnie wygląda bardzo ładnie. No dobrze, słuchajcie, ja się będę z Wami żegnać. To by były wszystkie rośliny w tym kącie, które chciałam Wam dziś pokazać. Do następnego filmu. Pa!